I znów na starych śmieciach. Dobra, jak się nazywasz? Ben czy Ban? No, można mówić Ben. Benek. 45, okej. Dobrze jest. Teraz wystarczy skłamać Seftai, że pomściliśmy jej siostry. Właściwie mógłbym zabić tamtych bandytów, ale tak trochę za dużo dobrego wykonałem. A przez jakiś czas przynajmniej postaram się być neutralnym bohaterem. Okej. 500 pedeków oraz miedziany kolczyk, tak jak nam obiecała. Teraz jeszcze zaraportujmy Norochiowi o wykonaniu zadania i Nochro jest Noroch. O rany, jakie imiona. Tutaj. Okej, to jest solidna zapłata. 200. Okej, Noroch zleca nam także jeszcze jedno zadanie związane z mauzoleum. Tak, coś się stało w mauzoleum, ponieważ umarli zaczęli znowu stąpać po ziemi. W porządku. Zadanie z mauzoleum jest bardzo proste, jednak przed nim teraz co zamierzam zrobić, to zreorganizować swój ekwipunek, zakupić przynajmniej dwa czary, no i po prostu pozbyć się reszty śmieci, która nie jest mi potrzebna. W porządku, jesteśmy już przy portalu prowadzącym do mauzoleum i jeszcze krótki rzut oka. Zakupiłem zaklęcie rozmycie, które powoduje, że naszą postać trudniej jest trafić. Klątwa roju, znana już na pewno w większości z Baldura. Zadaje obrażenia, 1-4, tak. I dodatkowe na każdy poziom naszego maga, czyli jest bardzo dobrym zaklęciem przeciwko magom. Dokupiłem także legendarny już magiczny pocisk. To chyba działania nikomu nie muszę tłumaczyć. Tak, wraz z poziomem dodałem sobie +1 do charyzmy. Ponieważ inteligencji na razie mam jeszcze dosyć dużo. Tak, idziemy nocą, bo cóż, jaka lepsza jest pora na plądrowanie starych grobowców. Albo i nie. Ups, duch. No to z duchem trochę ciężko będzie. A, to duch opiekuńczy. A, jeszcze jeden bezczelny śmiertelnik. Czyli jest nas już czterech. Nie no, powiedzmy dwóch. Okej. <laughs> To było trochę ryzykowne stwierdzenie. I ktoś przejął władzę nad umarłymi. Okej.
Nie pamiętam, czy z tym duchem można walczyć. No. Tak, to mauzoleum nie jest wcale trudne. Ma kilka pułapek, które także nie są za bardzo niebezpieczne dla nas. Wystarczy iść tą drogą. Po drodze możemy spotkać właśnie takie rozkopane groby, ponieważ to są właśnie groby, tak myślę. I tu można spotkać trupy, które najwidoczniej właśnie spowodowały to całe rozkopywanie. Walka z nimi jest bardzo prosta. Aż nawet nie będę edytować tego.
Jasne, czemu nie?
Okej. Bezimienny na razie sobie odpoczywa. Albo podziwia swoich kolegów.
Okej.
No dobra. W tych grobach raczej nie znajdziemy nic ciekawego. Srebrne pierścienie, może nieco miedziaków. Okej, tu gdzieś chyba jeszcze druga pułapka. Of course. Idziemy cały czas w dół. Droga wcale nie jest skomplikowana. Ma chyba jeden czy dwa ślepe zaułki, okej. Tutaj jeszcze gigantyczny szkielet, który na obecnym poziomie doświadczenia, jakie nasze postacie reprezentują, nie jest już wyzwaniem.
Widziałeś to?
Krytyk. No, jeszcze dakkon. Ech. Oh yeah. Tak. Teraz musimy wejść tutaj. Trochę przyspieszam, ale myślę, że po prostu off-screenowo zajmę się resztą mauzoleum, ponieważ ona składa się ze szkieletów. Nawet chyba nie z zombiaków, tylko właśnie z samych szkieletów. Okej, to jest Strachan Runshadow, nekromant odpowiedzialny za całe zamieszanie w tym mauzoleum. I zachwyca się naszą postacią. Okej. I chce naszej krwi do bliżej nieznanych nam celów. <laughs> Ja przyszedłem po twoją krew. Okej, jak już mówiłem wcześniej, walka z nim nie jest trudna. Wystarczy... Nawet chyba nie trzeba się zbytnio bufować. Myślę, że wystarczy rozmycie bezimiennego.
Usłyszę cię.
No tak przy okazji mogłem... Nie, nie mogłem, okej. Nic nie mówiłem. Żądy gniewu, czyli po prostu magiczny pocisk.
O co chodzi, szefie?
Tak, i teraz rzućmy jeszcze tą specjalną zdolność Mortego.
Tak, i w tej walce wystarczy skupić się na Run Shadow... Dobra, na Strahanie. Wow, wow, wow.
Widziałeś to?
Możliwe, że jeszcze trzeba będzie rzucić na siebie zbroję. Tak, jak mówiłem, wystarczy skupić się na Strahanie, ponieważ wraz z jego śmiercią wszystkie szkielety giną. Nie możecie mnie trafić. Okej. No jeszcze ten lodowy nóż spadaj.
Co jest?
I po wszystkim. Wszystkie szkielety ulegają zniszczeniu. A my zabieramy jakieś losowe dobra, które nie są jakieś wyjątkowe. No, może zwój lodowego noża. Jest to zaklęcie w zasadzie dosyć podobne do magicznego pocisku, tylko z tą różnicą. Ej, co jest? Dakkon. Dobra, zajmę się tym potem. Tak, jest to zaklęcie dosyć podobne jak magiczny pocisk, z tą różnicą, że otrzymujemy coś w rodzaju zaklętej broni do rzucania, której to ilości zwiększają się wraz z wyższym poziomem maga. Tak, dostajemy jeden dodatkowy sztylet na każde dwa poziomy. I nie jestem pewien... Tak, w promieniu, czyli zadaje obrażenia obszarowe. I jest to czar drugiego poziomu? Tak, drugiego. No nawet ta klątwa roju nie była potrzebna za bardzo. Dakkon? Dakkon? Dakkon. Okej, chyba miał jakiś czar.
Twoja ścieżka jest moją.
Okej, z tego pulpitu możemy zabrać... Zobaczmy. Tak, zwój wzmocnienia siły. Sztylet, który okazuje się, jeśli macie wystarczająco dużo inteligencji, okazuje się kościanym sztyletem. Dobra. Nie lubię bardzo tego dygotania. Tak, kościany sztylet. Możemy go używać, ale no, nie jest jakaś broń wyjątkowa. Wzmocnienie siły. Okej. Nauczeni? W zasadzie nie jestem pewien, czy to jest aż tak bardzo ważne zaklęcie, ponieważ Święta Księga Stali Dakkona wyjątkowo dobrze wzmacnia postacie. No, z braku laku możemy wybrać właśnie to zaklęcie. Okej, jeszcze trochę czasu mi zostało, patrzę. Czyli teraz myślę, że właśnie... Nie, jeszcze mogę pokazać jedną rzecz. Tak, to jest osobisty dziennik Strahana, który opowiada o tym, dlaczego wybrał się do mauzoleum.
Tak, celem Strachana było stanie się liszem i potrzebował do tego celu krwi nieśmiertelnego. Nie, oczywiście nie wiedział, skąd ją znaleźć. Nie wiem jakim cudem, nie wiem w ogóle po co udał się do mauzoleum. A, zobacz. Aha. Czyli zaklęciami wyśledził, że nieśmiertelny przebywa w prastarym mauzoleum. Jeśli chodziłoby o naszego bezimiennego, to raczej wtedy nie przebywaliśmy, ale... Tak, i tu mamy ostatnią notatkę, która opowiada właśnie o tym, że wkroczyliśmy do akcji, atrament jest jeszcze wilgotny. No i przyjemnie, tym przyjemnym akcentem śmierci złego nekromanty kończymy tą sesję Zagrajmy w Planescape Torment. W następnej zgłosimy się do grabarzy po jeszcze więcej zadań oraz wybierzemy kolejną dzielnicę, w której to będziemy pomagać mieszkańcom w ciężkim życiu. Tu był LavosCore i życzę wszystkim widzom miłego dnia.